Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was w sobotę dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Posłuchajmy tego swojego głosu, wewnętrznego głosu, co Wam chcę podpowiedzieć dzisiejszego dnia, co będzie ważne, istotne. A więc wdech i wydech. O, to wiecie, też jest taka pewnego rodzaju taka medytacja, nie? Krótka, ale dla niektórych może być skuteczna. W imię miłości, w zgodzie z Twoją boską wolą, przyzywam moją duszę, aby połączyła się z moim ciałem w stu procentach. Zobaczmy, sobota, dwudziestego czwartego maja. dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Co tutaj na tą sobotę chce być nam przekazane? Mamy jakiś cel do zrealizowania. No. Ciekawe, jaki masz cel. I jaka energia? dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Sobota, jaka energia będzie towarzyszyła nam w sobotę? Mhm. Okej. Zobaczmy jeszcze coś w relacji. Relacja, miłość. Relacja, miłość. Na sobotę. dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Studnia życzeń. Studnia życzeń. Wiecie, mamy cel dzisiejszego dnia, więc idź do tego celu. Tak, tutaj masz ochronę, tutaj masz opiekę. trzydzieści osiem, więc fajnie, jeżeli masz tutaj jakieś w planie coś zrobić, coś załatwić, no to jak najbardziej jest to dobry dzień. Zaraz zobaczymy, co tutaj chce być Wam powiedziane.
Dziś możesz realizować swój cel. I twoja praca nie oznacza już zmagań, ale prowadzi cię twój mistrz, nauczyciel. Im bardziej dopasujesz się do właściwej drogi w swoim życiu, z tym większą łatwością będziesz, będą upływać tobie kolejne dni. Gdy popłyniesz po prostu z prądem, znikną wszelkie przeszkody. Płyń, płyń. A ty całym sercem i duszą zagłębisz się w swoje wysiłki. Twoje oddanie opłaci się na dłuższą metę, ale nawet to nie jest istotne. Twoje wysiłki same w sobie stanowią nagrodę. Gdy dobrze i wiernie robisz to, co kochasz, czujesz się spełniony. A więc wyzwaniem jest oprzeć się pokusie przepracowania się. Działaj w sposób wyważony, miarowy, nie, nie zapominając o tym, jak ważny jest dzień odpoczynku przynajmniej raz w tygodniu. A więc też pamiętaj, żeby dziś odpocząć. Tutaj twój mistrz będzie zadowolony z twoich postępów, ale on również przypomina ci, że nawet jeśli kochasz to, co robisz, to, co czujesz i mógłbyś robić i, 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 i pracować bez końca, to jednak to twoje ciało i umysł ulegają zmęczeniu, pamiętaj. A więc znajdź dzisiaj też taką mądrość, która podpowie ci, kiedy się odsunąć i orzeźwić duszę. Przesłanie na, na dziś. Wyznacz sobie odpowiednie tempo. Wyznacz sobie odpowiednie tempo. Czyli nie za szybko, nie pędź, nie szalej. Co jeszcze ciekawe, mamy tutaj cztery buławy, ogień. Cztery buławy i jest to Wenus w Baranie. I ona, Wenus w Baranie, jest właśnie teraz się znajduje. Wenus to radość, szczęście, miłość, stabilizacja, ognisko domowe, może coś związane z domem, może będziesz w domku czuł się bardzo fajnie, bezpiecznie. Może dostaniesz zaproszenie na spotkanie, a może ktoś będzie chciał cię odwiedzić i wypić z tobą kawę. Cztery buławy to celebracja, to śluby, to zaręczyny, to chrzciny. Tak czy tak jest to bardzo, bardzo stabilny y, dzień. Jest to radosny, bo tu przybywają do ciebie do nowe osoby, zaproszenie do poznania kogoś, zaproszenie do spotkania. A więc fajnie, czwórka i coś jeden, czyli piątka. I jeśli chodzi o relacje, zobaczcie, możecie sobie dzisiaj wypowiadać życzonka Tak? Dziś możesz uzdrowić jakąś relację. Dziś twoje pragnienia, jeśli chodzi o relacje, mogą być spełnione. Dziś spójrz głębiej. Dziś e, może się spełnić, możecie razem coś zrealizować, może się twoje marzenie spełnić, jeśli chodzi o drugą osobę. Tak? Tutaj dobrze by było zagłębić się w temacie relacji, czyli nie wiem, czy to relacji biznesowej, czy miłosnej, e, czy rodzinnej. Tak czy tak, uważaj, czego sobie pragniesz. Tak czy tak, dziś możesz osiągnąć cel, tak, i ten cel nie będzie wymagał aż tak wielkiego wysiłku. A więc pojednanie się z kimś, poznanie kogoś, spotkanie z kimś, zaproszenie, życzenie, które może być spełnione, ale e, bardzo fajna energia, powiedziałabym, tylko pamiętajcie, co sobie życzycie. Niektóre osoby, o, żeby wrócił. No, no. <laughs> Zastanówcie się pięć razy, zanim wypowiecie to życzenie. A więc yy, fajny dzień. Ja Wam życzę, byście dotarli do tego celu w odpowiednim tempie. Radość, zadowolenie i spełnienie, które czytanie ogólne. Nie? Zostawcie serducho na znak, że tu byłeś, byłaś. Buziaczki. Pa, pa. Miłego dnia.